Hejka, cześć, siemano wam wszystkim, z tej strony Krzysiek. To jest drugi odcinek z Pokemon. W międzyczasie podekspiłem trochę naszego Charmandera. Ma już dziesiąty level. No więc tak. Lecimy. Ostatnio byliśmy w jednym mieście. Teraz udajemy się tam z powrotem. W ostatnim odcinku było, że tam dostaliśmy przesyłkę dla Ołka. Co jest? Zbugowało mi się. Ej! Ja mam ręce tutaj, nic nie robię. No, sam idzie. O, już. Sam mi chodził. Co? Nie wierzę w to, nie wierzę. Nie wierzę. No trudno, idziemy jeszcze raz. Ten, ten. No, niedługo złapię jakiegoś Pokemona, ale takie są nam... Nie za bardzo przypadają mi do gustu te P J-e, Rattaty i tak dalej. Wolę z... jakieś silniejsze Pokemony zbierać, które będą w moim teamie, tak wiecie. Bo nie chcę zbierać Pokemona takiego, którego bym nie ekspił, no. Wiecie, o czym mówię. No. Niedługo może zbierzemy swoją pierwszą odznakę, zobaczymy, jak to będzie wszystko. Tam. Viridian City. Zmniejszę jeszcze głośność. O. Centrum Pokemon, nie mam nic do leczenia. Pogadajmy sobie. Czy chcesz posłuchać? Dobra. Nie wiem. Rozmawialiśmy z nim już.
Co tutaj? Uff, próbuję zapamiętać wszystkie notatki. Uczę się. Okej. Nie zapomnij przeczytać wszystkiego z tablicy. Co? Wszystkie zmiany stanu Pokemonów w walce. Który temat cię interesuje? Śpiący Pokemon nie może walczyć. Pokemon pozostanie w walce podczas snu. Awakening. Który temat cię interesuje? Sen, trucizna, paraliż, ee, poparzenie, lód. Zamknij. Nie chcę nic. Wszystko wiem. Ha. Pierwsze przypadkowo klikłem niestety. Eee, chodź tu. Te Pokemon Bar u twojego boku. Masz Pokemony, prawda? Jednego. Niesamowite, że możesz nosić i używać Pokemonów, gdy tylko chcesz. Tego ścinać jeszcze nie możemy, ale będziemy mogli przez kata. Eee, market. Cześć, mogę w czymś pomóc? Kup. Mm, na razie nie. Spada. <laughs> Nieźle. No to lecimy dalej. Chodzę czasem na zakupy do Pefter City. Muszę przechodzić przez las Viridian, żeby się tam dostać. No teraz napiłem się już kawy, tego mi trzeba, żeby zacząć dzień. Hmm, co to za czerwone pudełko? Ach, więc rozgrywasz ten cały Pokédex, tak? No to pozwól, że coś ci poradzę. Za każdym razem, gdy złapiesz Pokemona, Pokédex automatycznie aktualizuje jego dane. Nie wiesz, jak łapać Pokemony? Wiem. Czuję się zobowiązany, by ci pokazać. No ale no umiem łapać, no ej, koleś. No pokaż, ziomek. <clears throat> Ani razu go się nie uderzyłeś, Weedla, ale spoko. No złapie się. Raz, dwa, trzy. Jebut. Mam cię, złapałeś Weedla. No ja tylko ty. Proszę, musisz przyznać, że czegoś cię to nauczyło. No. No dobra, weź jeszcze to. T C T V.
Jeżeli będzie coś, czego nie zrozumiesz, obejrzyj. Nauczę cię podstaw bycia poważnym trenerem Pokemonów. A idź pan. Jim. Ta sala jest zawsze zamknięta. Ciekawe, gdzie jest jej lider. Ja wiem, kto tu będzie liderem, więc się nie obawiam. Wrócimy tu na pewno jeszcze spokojnie. Road dwa. Dobra, lecimy, no co. Jakie tu Pokemony można spotkać? Rattaty. O Boże. Ach, level drugi. Nie ma sensu walczyć. Rattata. Level drugi. Dobra. Tu widzę, że nic ciekawego nie ma. Lecimy do lasu Viridian, w którym będą Pokemony robaki, z którymi nie będziemy mieli żadnych problemów. Chyba. <laughs> Nie no, nie będziemy. Rattata może jest mały, ale potrafi mocno ugryźć. Zapalisz sobie jednego? Nie. Wybierasz się do lasu Viridian. To jeden wielki labirynt. Uważaj, żeby się nie zgubić. No aż taki labirynt to nie wiem, czy to jest. Przejdzie się szybko. Przyszedłem tu z kolegami, żeby złapać parę Pokemonów, robaków. Wszystko, wszyscy rwą się do walki. Widać, ja sam jesteś. No co no. Kakuna. <clears throat> Mamy Charmandera, ognisty Pokemon, nie mamy się co bać. Super effective. No easy, easy. Easy walka. Dobra, lecimy dalej. Porada. Na zatrucie najlepsze z antidoda. Antidude. Dobra, antidotum inaczej. O, jest, jest. Pierwszy przeciwnik, tak? Rzucałem pokebole bez opamiętania i skończyły mi się. Dlatego uważam, że pokeboli nigdy za wiele. Spoko. O, tu mamy jednego pokebola. Ciekawe, co w nim będzie. Ale Will nas atakuje level czwarty. Caterpie. Tu. <laughs> Pośpiechu nigdy za wiele. O. Dobra. Leję. Niedługo będziemy mieli Charmeleona. Potion. Już trzeci, ale okej. Okay.
O, pierwszy przeciwnik nas. Nie, to drugi. Gary był pierwszym, sorry. Hej, masz Pokemon, zobaczymy, co umiesz. Okej. Easy, easy. Ta walka nie będzie mi sprawiała problemów. W ogóle. Ember. Szósty poziom. Ale no sorry, mam dziesiąty. Ale expa. Jedenasty już, o widzicie. Najłatwiej wziąć sobie w Fire Redzie Charmandera na, na początek i easy walka dalej. Nie to. Ach, dobra, trudno. Trzeba też walić innym atakiem, żeby przeciwnik miał nadzieję, odrobinę nadziei. Nie, Caterpie przegrał. Oczywiście, że przegrał. Nie miał szans. O! Chcę walczyć? Proszę bardzo. Jo, nie możesz uciec, jeśli jesteś trenerem. Jestem trenerem? Masz wpierdol. Eee, Weedle. Weedle. Może sobie złapiemy jakiegoś robaka, tak wiecie. Tak dla pizzu chociaż, byle był. O, trzy poki ma, o, nawet nie zwróciłem uwagi, ale i tak co mu po tym, skoro padają na hita. O. I kolejny. Weedle czy inny? Dwunasty level. Szybko się gra. Kakuna. Taka. <laughs> Dobra, easy, easy. Easy walka, bez problemu. Uuu. Niezły exp. <laughs> Nie mam już Pokemonów, to złap. Dużo możemy się spodziewać po ich wyglądzie. Jak widzicie, ten wygląda na... Znaczy charakterystyczny dla tych... No, dla Pokemonów robaków, zresztą jesteśmy w takim lesie, no to czego się dziwić. Dobra, złapiemy jakiegoś Pokemona, byle jaki. Caterpie. Caterpie. Walcz, Scratch. No dobra.
Szybkość spada. Torba. No i łapiemy Caterpie. Pierwszy nasz Pokemon. Niechętnie go łapię, ale cóż. Musi się coś dziać. Mam cię! Dodane. Jest pokryty zieloną skórą, gdy rośnie traci skórę, pokrywa się jedwabną nicią i zmienia w twardy kokon. Czy chcesz nadać imię złapanemu Caterpie? Tak. Uff. Nazwijmy go może hmm, Slender, nie wiem. S... Aj, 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 aj. Slen... Slender. Okej. Dobra, lecimy dalej. Porada. Rozmawiaj z profesorem Oakiem przez P C, a sprawdzi twój Pokedex. Pokedex. Antidote. Antidote. Dobra, kto kolejny? Caterpie. Przed chwilą go złapaliśmy. Więc easy. Mówię, że jak mamy ogniowego Pokemona, no to czego się spodziewać po robakach, skoro ogień jest dla nich super efektywnie działa. Więc łatwy exp, łatwe walki, jeden hit, koniec. A, ty, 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 ty. Ale no, co się dziwić. Łatwo jest. Niedługo będzie ewolucja na szesnastym poziomie, jeśli się nie mylę. O, dochodzimy do końca chyba, coś tak czuję. Dziki Caterpie atakuje! Wiej, nie chcę mi się z nimi bawić. O? Czy wiesz, że Pokemony ewoluują? No, nie, kurwa, nie wiem. Ameryka odkryłeś. To pewnie będziesz miał ewolucję, no. Metapod, Kokuny. Charmander, idź! Wpierdol mu. Ale no sorry, mamy przewagę.
Metal Claw. Pewnie coś z obroną. Czy coś. O, embery się kończą, niedobrze. To super efektywne. No to co tam mam mówić, bo nie wiem za bardzo, nie przygotowałem się do tego nagrania. No po prostu chcę jak najszybciej skończyć tą serię. <laughs> Znaczy no nie wiem. Trochę nudne, bo zapowiada się na burzę, no co mam mówić. Ach, słabo, słabo. sto osiem. Dobrze, że za tych trenerów dostajemy więcej expa niż po mnie. Kasa. Przyda się nam kasa i to bardzo. Znaczy no... Co ja wcisłem? <laughs> O, <laughs> wcisłem coś przypadkiem. Dobra, zostawimy to już sobie, bo nie chcę mi się tracić już tych broni. Znaczy no ataków, dobra. Pieprzy mi się z Wormix już. Porada. Nie możesz złapać Pokemona, który należy do kogoś innego. Pokebole rzuca się na tylko dzikie Pokemony. No okej. Hej, zaczekaj, po co ten pośpiech? Bo mi się śpieszy. Hello. Dobra, zjedziemy cię jak... Jak każdego gracza. Patrz. Za niedługo dojdziemy do nowego miasta, bo tam będzie w końcu lider. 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 No to dawaj. Wiem, że jestem niezły, hajs się przyda. Ja chcę Ripela. Ripela dejta. Kurwy.
Wiej. Mam nadzieję, że ta seria przyjmie się na moim kanale nieźle. Naprawdę mi tym zależy. Fajnie mi się gra w Pokemony. Mam nadzieję, że on się fajnie je ogląda. Czy zauważyli moje drzewka przy drodze? Mogą zostać ścięte za pomocą specjalnego ruchu Pokemon. No wiem. Ale nie mam jeszcze. Czy znasz technikę anulowania ewolucji? Gdy Pokemon ewoluuje, może zatrzymać ten proces. To technika służąca do trenowania Pokemonów takich, jakimi są. A ja lubię ewolucję. Wiele Pokemonów żyje tylko w lasach i jaskiniach. Musisz szukać wszędzie, żeby zdobyć różne rodzaje Pokemonów. Jebane G G. Droga druga. Pewter City. Wjebujemy się mu na chatę. Sorry, im. Pokemony rosnąc poznają nowe techniki, ale niektórych ataków mogą je nauczyć tylko ludzie. Pokemon staje się łatwiejszy do złapania pod wpływem zmian stanu, stan zatrucie, poparzenie, paraliż, wszystkie pomagają, ale łapanie Pokemonu nigdy nie jest pewne. No zgadza się, niekiedy mogą uciec. Nie ma tu żadnych poważnych trenerów Pokemonów. Wszyscy są łapaczami robaków, wiesz, zwykłymi hobbystami. Ale Brock z sali Pewter jest zupełnie inny. O! Wiemy, że w tym mieście jest lider. Lider. Od którego dostaniemy pierwszą odznakę. Psst, czy wiesz, co robię? Racja, to ciężka praca. Psst, czy wiesz, co robię? Nie. Rozpryskuję Ripple, by odgonić dzikie Pokemony z ogródka. <laughs> Nie no, nieźle. Dobra. Pewter City, kamienne miasto. Możemy iść dalej? Jesteś trenerem, prawda? Brock szuka nowych wyzwań. Chodź za mną. Ten nas prowadzi. No jakbym nie wiedział, jak wygląda sala, no. Ziomek. Jeżeli możesz, zmierz się z Brockiem. Spoko, spokojnie, rozprawimy się z nim, ale nie teraz, później. Klifery przybyły z księżyca, tak głosi plotka. Zjawiły się, gdy kamienne z księżyca spadły na M T Moon.
Eee, tak, tak, bilet dziecię dziecięcy. Boże. Tak. A co to jest w ogóle? Eee, powinien być wdzięczny za moje długie życie. Nigdy nie sądziłem, że zobaczę kości smoka. Eee, Dragonite? Aerodactyl. No, mogłem się spodziewać. Z Kamila Kabutopsa. Prymitywny. Jeśli się nie mylę, to Aerodactyla chyba spotkamy. W tym miesiącu temat wystawy to kosmos. Pojazd kosmiczny. Chcę Pikachu, jest taki słodki. Chcę, żeby tatuś mi go złapał. Ale rzadko występują. Tak będzie Pikachu, obiecuję. Moonstone, hach. Co w nim takiego specjalnego? Dla mnie to zwyczajny kamulec. No zgadzam się, ziomek. Meteoryt, który spadł na M T Moon, podobno pochodzi z Księżyca. Podobno. dwudziestego pierwszego, dwudziestego lipca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego człowiek po raz pierwszy stanął do tego dnia na Księżycu. Specjalnie na tę okazję kupiłem kolorowe T V. <laughs> Nieźle. I co, tylko tyle? Aha. A, ale nie umiejętności. Nidorina. Au, au. Nidoran siad. Nidoran. Nasz Pokemon to Outsider. Jest wybredny i ciężki do opanowania. Outsider to Pokemon, którego dostajesz w wymianie. Szybko rośnie, ale może ignorować niedoświadczonych trenerów. Ale jak gdyby mieli odznaki. A. Dobra, lecimy dalej. Market nie. Jezu, ten ziomek znowu. Na speedzie lecimy. Widzę, że mnie nie wypuści z tego miasta, dopóki nie, nie rozpierdolę Brocka, ale no. Nie chcę teraz mu dopierdalać. Dobra, zrobimy tak. Skoro tu nic... Albo nie, jeszcze nie. <laughs> Jestem taki, wiecie. Dobra, wyleczmy Pokemony. Porozmawiamy z ludźmi jeszcze. Siostra Joy. Haha.
No. Gdzie wiedzieć się. No, Jigglypuff umie usypiać. Co? Zespół R szuka czegoś w Metamon? Hach. Spadaj, telefonuję. Aha. Bardzo chcę Pikachu, wymieniam się więc na... za moją Clefairy. Wymieniam się Pokemonami z tym małym. Miałem dwa Pikachu, więc pomyślałem, że mogę mu jednego dać. Witaj, miło mi cię poznać. To bardzo niemiłe, może byś mi odpowiedział? No proszę, powiedz mi coś o sobie. Chciało, chciałabym usłyszeć twój profil. Powiedz mi o sobie coś dobrego, jaki masz profil. Tak? Jaki masz profil? Friend? Trainer? Eee, o co chodzi? Eee, what? Po... Co? I am a Pokemon. Jestem Pokemonem? Nie, nie jestem Pokemonem, ej. Wróć mi tu. Trainer. Dobra, może to. Eee... No dobra, nie wiem, o co chodzi. Spadaj! Nie zrozumiem, o co ci biega. Dobra. Na dzisiaj to koniec. W następnym odcinku zmierzymy się z liderem i będziemy żyć dalej. Chociaż... Nie, dobra, żartowałem. A jednak. Nie no, co wy, tutaj zakończę ten odcinek. Jest jeden przeciwnik i lider, to nie? Dobra. Kłaniam się nisko. Mówił do was Krzysiek w następnym odcinku, jak mówiłem, zmierzymy się z tym oczywiście liderem, zbierzemy naszą pierwszą odznakę, jeśli go pokonamy, zobaczymy, jak to będzie. No cóż.
Do zobaczenia, ludziska. Siemano. Pozdrawiam wszystkich oglądających. I proszę, zapraszam do kolejnych odcinków, żeby ta seria była naprawdę popularna. Dziękuję.